A teraz jest wizyta w burdelu. Happy burdel to you. Happy burdel to you. Happy burdel, dear Peter. Happy burdel to you. A kanto. Przewodniczka zaprosiła nas do burdelu.
Burdel mama.
<laughs> To jest punkt. Nie, nie sposób się nie zgodzić. <laughs> Musimy wybrać burdel mamę.
No i jak w każdej w zasadzie cywilizacji był taki element, to niezależnie czy jesteśmy w Azji, czy jesteśmy w Afryce, czy jesteśmy w innych zakątkach świata, jest taki jeden element, który często jest widoczny, można go kupować też na szczęście, na to, żeby nam przy, przyniósł pieniądze i różne, różne